No to siemanko, kolejny mazurski dzień, a ja przyjechałem sobie zacząć poranek od... A, ono mnie śledzi. Aha, dobra. Dobra, sorki, rozproszyłem się, bo no, znaję ten, um, zalety swojej kamery. Także dzień dobry, ja przyjechałem sobie na plażę gdzieś drugie ala śniadanko, bo dalej jest godzina ósma. No ale co mamy dzisiaj w planach, to jest jakieś tam wykończeniówki w mieszkaniu Kuby, więc będziemy bawić się w Boba budowniczego. <laughs> Może będzie zabawnie i może coś później jeszcze się urodzi. Zobaczymy. Także zobaczymy. Cześć Koko, chodź tu. Koko, przywitaj się. O, tak, fajnie. Co będziemy dzisiaj robić? Remonty? Tak. Co będziemy robić? Patrzcie, tutaj o, mamy do zrobienia. Nie wiem, czy widać. O, musimy obsadzić co okna, tak? Tutaj wkleić narożniki ze trzy okna, tak, Kuba?
Trzy.
Trzy okna. Później może przytniemy żywo, żywopłot, tak? Może później wezmę ten od dziadka, co? Będziesz chciał. Maszynkę, jak to nie będzie za dużo.
Słuchaj, Michał, jak będziesz chciał. Michał Ogrodnik.
Spoko, ja jeszcze muszę dzisiaj u dziadka trawę skosić.
O ja.
Ej, ty kurde! Tyk, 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 zobaczcie jaki, zobaczcie jaki ja. Gdzie jest piłka? Daj buźka. Dobrze, piłkę przynieś. Przynieś piłkę. Piłkę przynieś. No buziaka najpierw. <laughs> Dobrze, Koko.
Się nie dogadamy.
Kto płaci?
Arek, kiedy będziesz?
No za cztery godziny mniej więcej.
Ja. Dobra.
No dobra, to co z tą drabiną?
Co, w domu jest.
Ogarniesz ją czy nie ogarniesz?
Co?
Ogarniesz ją czy nie?
No zadzwonię do ojca, się powinno się ogarnąć.
No, to ja wierzę w ciebie.
No, to tylko ile sąsiad nie używa.
Przywiozłeś i sąsiad używa.
No bo na szkołę kupili.
Nie.
Nie, nie, my tutaj e, wybierzemy sobie.
Damy radę. Wysoko wyspecjalizowani fachowcy.
No, to, co, to my musimy wybrać sobie szpachlę do wklejenia. Tak właśnie, ale gdzie te szpachle są? To ja nie wiem. Chodź tutaj, Kuba, chyba są. Masa szpachlowa, finish. Szpachlowa, finish.
Ty, takie wiaderko wystarczyło.
Gotowa gładź szpachlowa.
Takie wiaderko wystarczyło, bo te to może być za małe, nie?
To za małe. Weź coś, to średnie weź, o.
To średnie.
To to wystarczy na pewno.
trzy kilo.
Tak. Mm.
Tytan, a tu jest jaka marka? Transpol.
Ja to się nie znam na polskich markach. To nie powiem.
Tu jest, jest Transpol, czyli jaka, jaka, tak można...
Francuska. Tak można wnioskować. <laughs> Ale to nie zawsze tak musi być. <laughs>
Ale tam to jest finiszująca, zobacz, nie wiem.
A, bo taką nazwę dali.
Do hitów ścian wewnątrz to nie...
Co ty, co ty, finish. Dla mnie, moim zdaniem to powinna też być taka szybko schnąca, nie? Taka, bo to bo jest parę, nie? Różnych.
Będzie ta dobra.
No i, i, i co tu?
Płyty karton, gipsowo-kartonowe.
Idealnie gładko. No i gitara, mamy to.
No.
A zakupy robimy w polskich składach budowlanych. Ja tu na razie wszystkim robię reklamy za darmo. <laughs> Mam nadzieję, że to się kiedyś zwróci. <laughs> Czekaj. Jest... Patrz, widzisz, że... O. Że jak ja idę głową.
No, to cię szuka?
Widzisz? No.
Wykrywanie to?
Głową mi idzie, za głową moją.
Gdzieś za głową.
No, dobra.
Szuka mądrości.
To ile Kuba zapłaciłeś za tą szpachlę?
Dwa złote i osiem groszy.
Jak to jest możliwe? czternaście złotych rabatu. A to co, remonty robisz, widzę mocno.
Ja robię remonty.
No widzę. Kurde. A. <laughs> Dwa złote zapłacił gość za szpachlę i folię. Co za... Fajne i miłe, nie?
No.
Słuchajcie, no kurde.
Zakupy się udały.
Elegancja, Francja. O, widać tutaj pierwsze okno do obróbki. Eee, zrobię Kubie tutorial i obrobimy czyściutko. Jest tutaj wierny towarzysz Kokos. Razem z nami będzie remontował.
No. A jednak kurde, dałbyś mi coś do przebrania.
Coś do przebrania?
No. Jednak.
Tak się za, za, złapał za robotę, że nie zdążył wypić herbaty.
No zobaczcie, wypijemy herbatkę i... Bo czekaj, pogruntujemy i wypijemy herbatkę.
To jest.
O. Koko poszedł sobie chyba. <laughs> Dobra. Dobra, Kuba, a ty zagruntowałeś. Pamiętacie płytę, którą wczoraj znaleźliśmy w lesie, ktoś wyrzucił, a my ją podnieśliśmy, mieliśmy wyrzucić do kosza? Tak, właśnie ta płyta działa i... Dawaj. Uuu, uuu. Oh. Kuba, żeńskie. O! No dobra, yy, dawaj Kuba, tu wciskamy tą siatkę. Może to więcej tego kleju trzeba było, co?
No, można było więcej pakować, bo rękawiczki trzeba było założyć.
No, dobra. Zobaczymy. Zaraz to ogarniemy.
Widzowie, uczcie się, bo będziecie tak jak ja całe życie narzędzia podawać.
Tak. Kleili. Słuchajcie. Powklejaliśmy tutaj. Elegancko na różniczki. Ten też wygląda dobrze. Zobaczcie. Chyba. Dobrze tutaj. Powklejali, powklejali.
Wszyscy czekają na Michała.
Yo. Podobno jakiś obiad na mnie czeka, ale no nie ma czasu. Ja byłem skosić trawę u dziadka. A teraz kurde jedziemy po materiał, bo, bo za...
No to siadaj z przodu.
Nie, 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 z przodu. Bo zabrakło materiału. No i tak, kurde. A jeszcze filmu nie, złoży... nie złożyłem na wczoraj.
Ja cię.
Kurde.
Nie roboty.
Dzisiaj jest cały dzień zapchany, no. Dzisiaj jest chyba jeszcze bardziej jak wczoraj na tych rowerach. Pachłe?
Po szpachel i po narożniki z siatką, bo ma, ma, ma mały narożnik.
Tak. Po narożnikach poszpachę. Dobra.
Czołe pięty.
Dobra.
Nie no, to jest za duży.
Za duży, ale aluminiowy weźmy. Bo aluminium się lepiej skleja i... bo to jest nasz plastik, nie? O, patrz. Słuchaj, a takiego nie chcesz?
Ale przecież ma być
Czemu się tak śmiejesz?
Po prostu weźcie takie same, jak tam są.
Słucham?
Takie same weźcie, jakie tam są.
Tak, ale ja bym wziął inny teraz. I to jest lepsza masa, bo jest droższa.
O Boże.
O kurde.
Nie ma czasu, żeby skończyć.
Dobry.
Myślę, że do remontowania.
To ty nie wiem, co ty... Dobra. Willę masz? Dzień dobry. O, tu, tu gładź poprosimy. O. Kusztol.
Tu nie ma pikaczów, tu są.
To są dwie takie same?
Tak.
A to nie... O.
Muszę go wymienić.
<laughs>
Trzymaj go. Ty, nie, się utnie, dobra.
No co ty kurczę, zniszczyłeś go i co, chcesz wymienić? Nie można tak.
Płacisz i...
<laughs> Wiedziałem, że tak robić.
Zaraz zobaczę, jak się pogną.
No. <laughs> Może jej pociąć od razu. Nie spisałeś, Kuba, tych rozmiarów? Bym posieli od razu w sklepie.
W takim dimmerze sobie przy szyi i centralnie do...
Ile?
czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt.
Może kwiatuszki, Kuba, do domu? Co?
To na grób.
Na nowy ap- ap- chciałem aparat, będziemy powiedzieć tego. Parapet.
To chyba na grób były kwiaty.
No, to, na, no bo to będzie pogreb twoich okien.
Powiem Boże.
Pogreb twoich okien.
Kurczę, sorry za przerwę. Mam prawie drugie okno gotowe. Kuba zrobił sam, bo ja miałem problemy z montowaniem wczorajszego filmu, ale przyszedł do nas majster, żeby nam pomóc. No i zobaczcie, już tu od godziny nam pomaga. Tak o. O. Nic nie robi, tylko sztuczne zamieszanie. <laughs> Najlepszy majster. Jak tam, Parasko? Gdzie? Wszystko dobrze?
No i po maśle.
Dasz sobie tu radę?
No nie mam wyjścia. Ej. Tak to jest, jak się...
To co? O!
No, po, po, po poziomicy.
O. No nic, ty robisz dobrze, robisz. Dobra.
Już mi zasycha.
<laughs> Zobaczcie na to. Pełna profeska. O. Zobaczcie, tamto wcześniejsze. Mamy już ładnie wklejone, ładnie to wygląda. Top. Przeschnie sobie troszeczkę i zaszpachlujemy całą resztę. O, czekajcie. Zaszpachlujemy całą resztę i będzie gotowe.
No co ty?
Zobaczcie, co majstry e, robią. No pokaż, co robicie.
Takich rzeczy to nie wolno, bo to jest osiemnaście plus.
O. No. I kto będzie teraz pracował?
Nie wiem. Może chyba tak gdzieś.
To oczywiście ja będę kończył tutaj fuchendę, bo jestem jedynym trzeźwym e, osobnikiem męskim, męskim.
Halo, halo.
<laughs> A no i Koko jeszcze jest trzeźwy. <laughs> Ale strasznie patrzy na kilonki. Dobra, patrzcie, jem sobie drożdżóweczkę i biorę się do roboty. Siedzi elegancko. Dobrze. Siatkę mamy gotową, tylko muszę trochę dołożyć. Patrzcie tam tą dziurę, bo kurde.
Ogórek na tacę.
I tu jest, patrz, jakaś dziura. Chyba.
Nie ma kartonika, żeby
No.
Coś się zjebało.
Czemu?
Potem dodamy rukulę tu, a tu dodamy szpinak.
Dobra, tutaj.
Wreszcie są prawdziwe rarytasy. Pizze z pasztetową na ogórkowym sosie oraz z
Podaj to. Wiadro.
Dobry wieczór. Jesteśmy po kuchni Rewolucja pani Magdy Gessler. Mamy do poczętunku jeden rodzaj.
Koko, patrz jaki ślad wygląda.
Było bardzo, bardzo ciężko.
No to koniec roboty na dzisiaj, moi mili.
Pizzę z pulpetami, z musem i z pasztetową.
O, patrz, patrz, patrz. A nie, nie działa to, dobra.
No, karkówkę oczywiście.
Chcecie jakiś remont, to piszcie na Instagramie. Wpadajcie na Instagram. Baza Podłoga Travel. Tam się dogadamy.
Orzeszki w tym nie powinny być.
Dobra, już pierdoliny nie pokażę. <laughs> No i po remoncie u Kuby e, czas iść spakować plecak, ponieważ jutro mm, jadę do mojej drugiej babci, do Żytkiej na Suwalszczyznę. E, tam jest Puszcza Rumicka, e, most w Tańczykach, także będą jakieś z tego odcinki. Ja, Ajek, Kuba i, i Karolina jedziemy jutro razem. Oni mnie odwiozą i, i jemy obiad mojej babci. Także zapraszam serdecznie na kolejne odcinki. A tego odcinka to nie jest koniec, ponieważ resztę dogram e, sobie jutro z rana z drogi i chyba wplotę to tutaj do tego całego dzisiejszego dnia. I cóż, tak już jest, pora rozstać się z moim rodzinnym miastem, ale mam nadzieję, że będę tu witał teraz częściej, bo już troszeczkę chyba ee, coś tam dorosłem chyba. <laughs> Tak mi się wydaje. I na różne sprawy mam e, po prostu inny punkt widzenia i tak dalej, i tak dalej. No, nie będę was tu zanudzał smętami. Trzymajcie się i widzimy się jutro. <laughs> No to co, nowy dzień, zaczynamy, jak mówiłem wczoraj. Tankujemy L P G i ruszamy w... na Suwalszczyznę. Myjemy szybki, ładujemy gaz w tank.
To życie.
Dzisiaj to gaz tylko do samochodu się już ładuje, nie? Szyję się nie gazuje.
Kiedyś na gazie można było zupę gotować.
<laughs>
There was no second chances. Like dominoes, my life got really scattered. You couldn't keep the door shut, and now the frostbite's creeping in. 'Cause I've been stone cold since you left me here. So come Why won't you reappear? Things that I said came out totally wrong. Can't speak of the truth when it's tainted. I fell into a big black hole. It got me stone cold. You got me stone cold. You got me stone cold. You got me stone.
Apteka, wiesz, jak przez rynek przejedziesz, apteka i w prawo. I potem albo na Motule jedziesz, albo na e, Filipów tam, bo będzie dwie drogi, będzie w lewo i w prawo, ale to lepiej jedź w prawo,
Cześć, dziadek. Hej, babcia. Co? No filmik robię sobie. Patrz, a ten już kolega. Już widzisz, jakie babcia dobre rzeczy robi.
Ojej.
Mniam, mniam, mniam.
To za dużo.
to e, z Przerośli to już jedziesz, bo potem jest tak, dwie drogi.
Tak.
Na Motule i na
Kartacze. Cześć, babcia, nagrywam sobie. To babcia Bożena dała ten sok z winogron.
to jest to. A jak to Przerośli to od nas do Filipowa to dwadzieścia pięć kilometrów.
Mmm, malinki. Oj, tam kurczę. O tam się baza chował, o.
Od domu, od komuny.
Później pójdę. Co jest wariat? Co jest wariat? Co jest wariat? Co jest wariat?
Będzie, to by mówię.
Jeszcze raz. Nie.
Do widzenia.
Dobra. Kokos. Kokos. A, dobra. Idziemy, z... Idziemy pożegnać moich ziomali. <laughs> Dobra, dziadek, zaraz przyjdę. Bo ja tu będę <laughs> nagrywał film.
I za Linowem w lewo.
O.
W Linowie w lewo, to
W Linowie w lewo
No.
będzie, będzie, nie, jeziorko będzie, tylko jedziesz do
przy, za jeziorkiem.
No.
Linowa, do wioski, jest jeziorko i od razu będzie asfalt jest e, w lewo i do Przerośli masz sześć kilometrów.
Także ja tu żegnam moich ziomali, którzy mnie odwieźli pięknie do Żytkiej.
No i
No a potem Przerośli jedziesz tego tam skręcasz w prawo i przez rynek przejeżdżasz i, i na
A ja będę sobie tu chillował. Z jakiś dobry tydzień. E.
na,
prawo znowu.
Dziadek, on już wie.
na Kowale.
On musi teraz kamerzystą być, bo ja się będę z Koko żegnał. No, chodź tu. To nagrywa. Dzień dobry. To.
No nic, na razie. No nie, nie, lepiej się witać niż żegnać.
No, nie żegnamy się, nie żegnamy się, no.
Yy, trzymaj się i bądź grzeczny tutaj.
Dobra.
Idziemy.
Koko zostaje, zobaczcie, nie chce iść.
Chodź, Koko.
No, ewidentnie mu się tu podoba. <laughs> Pierwszy raz. Pierwszy raz tak zrobił. Nie, dobra.
Poczuł.
Wszedł. Dobra, to pomachajcie tylko ostatni raz. Dobra, ja tam jeszcze pójdę i powiem, i pojechali. <laughs>
Na razie.
No. No, pojechali.